Kilka miesięcy temu ktoś mnie zapytał, czy pamiętam wszystkie swoje poronienia. Pamiętam. Pamiętam doskonale każdy jeden raz. Pamiętam, jak upadłam w łazience zakrwawiona i zabierała mnie karetka. Pamiętam, jak traciłam kolejną ciążę kropelka po kropelce na szpitalnym korytarzu. I pamiętam też poronienie z zeszłego roku. Pamiętam też wszystkie nieudane transfery, z którymi wiązałam nadzieję na macierzyństwo, na ponowne rodzicielstwo, które się nie spełniły. Uderzające w tych wszystkich przeżyciach było to, jak bardzo silna i jednocześnie słaba byłam. Mam takie wrażenie, że w naszym kraju o macierzyństwie rozmawiamy albo w kontekście aborcji, albo w kontekście świętej Matki Polki rodzicielki. A pomiędzy tymi dwiema kontekstami jest szara strefa. Szara strefa kobiet, które po prostu pragną zostać mamami, które są niewidzialne, niedostrzegalne, nieistotne. Ich emocje nie są brane pod uwagę, ich uczucia nie są brane pod uwagę. W obliczu poronienia tak naprawdę są zostawiane same sobie. Przygotowując się do tej akcji, szukałam danych i znalazłam takie dane, które mówią, że już samo zagrożenie ciąży poronieniem podnosi o 33% symptomy depresji u kobiet i uwaga, o 48,8% powoduje permanentne uczucie lęku. Przyjmuje się, że 1 na 3 ciąże kończy się poronieniem. To oznacza, że 1 z 3 kobiet nie spełni swoich marzeń związanych z ciążą. W kontekście niepłodności poronienia mają jeszcze większy, dewastujący charakter. Kiedy kobieta roni ciążę, najczęściej spotyka się z takim odbiorem, jakby to było pozbyłaś się problemu, tak? Albo Pan Bóg tak chciał, albo nie wiem, no nie masz na to wpływu. W tym wszystkim, w tych wszystkich złotych radach, w tych wszystkich próbach pocieszenia uderzający jest brak jakiejkolwiek empatii i próby zrozumienia, co to poronienie w sensie mentalnym, psychicznym oznacza dla takiej kobiety, dla takiej pary. Wczesne poronienie to nic, no bo to wczesne poronienie. Nieudany transfer to nic, no to nieudany transfer, to no, w zasadzie to nie wiesz, co straciłaś, tak? To po co to przeżywasz? Bujasz się w tej z powrotem, na tej emocjonalnej huśtawce i jesteś w tym wszystkim kompletnie sama. Nagle jesteś niezastąpiona w firmie, bo okazuje się, że nikt nie jest w stanie zrobić twojej pracy i natychmiast musisz wrócić, no bo przecież Nie możesz mieć kilka dni wolnego. I w ogóle jakby taki odbiór traumatycznego wydarzenia, jakim jest poronienie, jakim jest utrata ciąży, już abstrahując od tego, na jakim etapie, czy to jest wczesna ciąża, czy to jest nieudany transfer, czy to jest jakakolwiek inna ciąża. Ciąża to jest ciąża. Dla kogoś, kto chce zostać mamą, dla kogoś, kto chce zostać rodzicem, to jest koniec marzeń związanych z rodzicielstwem. Szanowni Państwo, jeżeli ktoś mówi Wam, że stracił dziecko, że poronił, że jest to koniec ciąży, to uwierzcie mi, Wasza historia jest ostatnią historią, którą ta osoba chce usłyszeć. Taka osoba potrzebuje po prostu przestrzeni do tego, żeby móc przeżywać swoją traumę, swoją stratę, swoją żałobę. Większość kobiet w obliczu poronienia w ogóle nie mówi o tym wydarzeniu w miejscu swojej pracy. Dlaczego? Dlatego, że obawia się zwolnienia. Obawia się reakcji, że jeżeli poroniła, to znaczy, że stara się o dziecko, a jeżeli jej się uda, no to będzie pracownikiem na zwolnieniu macierzyńskim. Koszt dla firmy i tak dalej, i tak dalej. To wszystko i cała masa, jeszcze szereg innych sytuacji, z którymi się zmagają osoby będące w obliczu takiej żałoby, takiej traumy, kompletnie nie sprzyja temu, ani żeby być wydajnym pracownikiem, ani żeby być dobrą matką, córką, żoną i tak dalej, i tak dalej, ani żeby w ogóle mieć jakiekolwiek poczucie, nie wiem, sprawczości, sensu. I zastanawiam się, dlaczego żyjemy w XXI wieku w kraju cywilizowanym, świetnie rozwiniętym, w sytuacji, kiedy kobieta, tracąc ciążę, nie ma odwagi powiedzieć o tym, że potrzebuje tygodnia, 2 tygodni na to, żeby przeżyć swoją żałobę, tracić tę ciążę, nie wiem, we własnych ścianach i nie musieć tak naprawdę jeszcze dodatkowo zmagać się z tym w miejscu pracy. Ja wielokrotnie rozmawiam z dziewczynami na ten temat. Ja powiem tylko to, co ja odbieram każdego dnia, ponieważ rozmów z dziewczynami w obliczu niepłodności, w obliczu zmagań, w ogóle z nawracającymi poronieniami, mam tyle każdego dnia, każdego dnia z nimi rozmawiam. I to wszystko, o czym mówię, jest oparte o te rozmowy. To jest obawa, słuchajcie, to jest obawa o zwolnienie, to jest obawa o to, że nie będę rozumiana, to jest obawa o to, że będą znowu oferty korepetycji zrobienia dzieci, oferty nauki, nie wiem, kurczę, pokażę twojemu mężowi albo tobie, jak się robi dziecko, albo usłyszą teksty typu, no to masz problem z głowy, No ale nie wiesz, jak to jest mieć dziecko i tak dalej, i tak dalej. Ta szara strefa osób zmagających się z niepłodnością, doświadczających straty ciąży, to nie jest dla nich tylko kwestia straty ciąży, słuchajcie. To jest strata marzeń, to jest strata nadziei, to jest strata poczucia sensu, to jest depresja, to jest lęk, to jest niewiadoma. I ktoś to bardzo ładnie powiedział mi jakiś czas temu. Wiesz, Narine, stoję w kuchni, zmywam, uśmiecham się, w salonie dzieje się jakaś sytuacja, bo znajomi przyszli, a ja jestem cały czas cholernie nieobecna. I właściwie nie wiem, gdzie jestem, bo tu mam uśmiech, tu funkcjonuję, a w sercu cały czas w środku zadaję sobie pytanie, dlaczego ja? I kiedy zadaję sobie to, dlaczego ja, i ośmielę się zadać to pytanie na głos, to dostaję gwóźdź do trumny. Bo Bóg tak chciał, bo On wie najlepiej, bo żyjecie na kocią łapę, to dlatego. Bo. Wszyscy wiedzą najlepiej, dlaczego ty straciłaś swoją ciążę. Ale drodzy Państwo, w tym wszystkim, w obliczu takiej traumy, w obliczu takiego przeżycia, w zasadzie jedyne, czego potrzeba takiej osobie, takiej kobiecie, to jest zwykła, czysta, prosta empatia.